Angoal Lesson eight. Przeczenia z formą to be. No tworzymy poprzez e, dodanie osoba plus to be plus not. Może być w skrócie, może być w pełnej formie. Ja nie jestem. I'm not.
I'm not.
Ty nie jesteś. You aren't.
You aren't.
On nie jest. He isn't.
He isn't.
Ona nie jest. She isn't.
She isn't.
To nie jest. It isn't.
It isn't.
My nie jesteśmy. We aren't.
We aren't.
Wy nie jesteście. You aren't.
You aren't.
Oni nie są. Pamiętajcie dźwięk na początku. They aren't.
They aren't.
No i na przykład mamy takie zdanie. Ania i Łukasz nie są odważni. Ant and Luke aren't brave.
Ant and Luke aren't brave.
Pytania. Powtórzcie questions.
Questions.
Mm, Dodajemy to be plus osobę, czyli odwracamy kolejność. Czy ja jestem? Am I?
Am I?
Czy ty jesteś? Are you?
Are you?
Czy on jest? Is he?
Is he?
Czy ona jest? Is she?
Is she?
Czy to jest? Is it?
Is it?
Czy my jesteśmy? Are we?
Are we?
Czy wy jesteście? Are you?
Are you?
Czy oni są? Are they?
Are they?
Krótkie odpowiedzi. No to najpierw, jeżeli na tak, to yes plus osoba plus to be. Na przykład tak ja jestem. Yes, I am.
Yes, I am.
Na nie, no plus osoba plus to be plus not. No, I'm not.
No, I'm not.
I takie przykładowe jeszcze przymiotniki sobie poznaliśmy. Głodny, hungry.
Hungry.
Spragniony, kółeczko ze szlaczkiem, miękki, zębowy, thirsty.
Thirsty.
Spóźniony, late.
Late.
Zimno, cold.
Cold.
Po ślubie, married.
Married.
Mądry, smart.
Smart.
Czy jesteś tutaj pracownikiem? Are you a worker here?
Are you a worker here?
No i na przykład tak ja jestem, yes I am.
Yes, I am.
Zwolniony, fired.
Fired.
Wolny, darmowy, free.
Free.
A jeżeli ruch, coś wolnego jest slow.
Slow.
Szybki, fast.
Fast.
Czy to jest darmowe? Is it free?
Is it free?
No i może nie, nie jest. No, it isn't.
No, it isn't.
No i mamy jeszcze takie dwie e, rzeczy. Opłata, fee.
Fee.
No i też inne słówko na opłatę, na przykład drogową toll.
Toll.
A tam to there.
There.